Cześć, z tej strony Kebab i wyjąłem Escape'a.
Dwa zjeby.
Wyjąłem Escape'a, bo dwa zjeby mnie opieprzyły za to, że nie potrafię grać we FNAFa, gdyż przed chwilą nagrywaliśmy...
Guys, there is no escape.
Cicho. Przed chwilą nagrywaliśmy kolejny odcinek z FNAFa, tym razem z drugiej części, jak widzicie. Jednakże dwa razy wyszedłem z gry, jak debil, bo chciałem wyjść z kamery i wciskałem instynktownie Escape, bo wiecie, no Escape się wychodzi.
<laughs> No tak.
Tak, tylko że mnie wywalało z gry i dwa razy miałem tak pod rząd, więc nagrywamy teraz ponownie, żeby nie pierdolić się i nie robić niepotrzebnego zamieszania. Jest ze mną dwóch ziomków, którzy będą mi pomagać. Jeden duchowo, drugi bardziej konkretnie.
Kurwa, kto będzie pomagać?
Siema, łysy sobie jestem, to ja pomagam duchowo.
Łysy będzie pomagać mi duchowo, Fruzes będzie pomagał mi konkretnie, bo Fruzes się zna na tej grze.
Ja
I
nie grałem w to nigdy, ale znam, jak się steruje.
mam nadzieję, że jakoś to przejdziemy.
Aha, to zajebiście.
Wiem tylko tyle, że pierwsza noc jest o tyle prosta, że wszystko się zaczyna dopiero od 2 AM, czyli od drugiej nad ranem.
Kurka, wiem więcej niż ty. Poszedł srać na te 2 godziny.
<laughs>
<laughs>
Więc no, kontynuujemy noc pierwszą. Zobaczymy, jak nam wyjdzie.
No kurwa, nie pokazałeś im gazety.
Trudno. Wyjąłem escape'a, więc już raczej nie wyjdę z gry, spokojnie.
A jeżeli wyjdziesz, to się skaleczysz. Może wtedy się nauczysz.
Dobra, to Fruz, jeszcze raz.
Dziadu.
Co tam u was? Dobra, kurwa.
Wyciszę tego zjeba. Powiedz nam, na czym polega wszystko.
Mnie?
Najważniejsza rzecz, lewo popatrz i widzisz ten plakat? Ten plakat ty, kliknij w nos. Tak, to jest dźwięk tego, nie zrobiłeś tego pewnie w pierwszej części.
Zrobiłem.
O, chciałem cię powiedzieć, dobra, maska.
Mamy maskę, no.
Po lewej mamy maskę. Masz kamery, to już widziałeś. Pokaż im kurka marionetkę. Tu masz, kochany. Masz, możesz na nich świecić. Masz marionetkę. Tam musisz nakręcać music box, tu masz wenty. Pokaż naszych kochanych przyjaciół rozwalonych, o tak, stare części FNAFa. Tak, będą cię straszyć po nocy. No i masz piena, który ci wyłącza baterię, jak ci wejdzie do pokoju.
On wygląda jak po grubym melanżu.
Ten też po grubym melanżu. Twoja morda, <laughs> Kamil.
Chciałem ci escape. Chciałem ci escape. Ewidentnie już położyłem palca na escape.
Debilu.
Jak się...
Dobra, kurka, graj.
A tak się wychodzi, dobra, tak się wychodzi.
Kontrolem, no to już klikasz. Tu masz tutaj, uważaj. Balloon Boy, kiedy do ciebie przyjdzie, czyli ten dzieciak, usłyszysz takie hello i wtedy po lewej stronie on będzie jako vent.
Hello there.
Klikasz wtedy to światło, żeby go odstraszyć, jeżeli dobrze pamiętam. A ogólnie tak, jeżeli przyjdą ci animatroniki, to jest takie stare, popsute. Pamiętaj jedną rzecz. Jeżeli będą blisko, to na nich świecisz latarką, którą masz kontrolę. Czyli klikasz cały czas kontrol.
No kurka, popatrz się. No kliknij kontrol.
A, dobra.
Nie masz tego, super.
<laughs> Click control, okej.
Spam tym teraz. Spam kontrolem. <laughs> Spam kontrolem? Spam kontrolem. No i kurka takich odstraszasz, uważaj. Ogólnie Bonnie, czyli ten nasz kochany przyjaciel, który cię przyszedł od pierwszej nocy.
Toy Bonnie.
Nie, jest zwykły Bonnie, ten stary i ten Toy Bonnie.
Mhm.
Pamiętaj, głównie te toje, czyli te zabawki, dobra,
No.
Na zdrówko.
przyjdą tobie wtedy do pokoju i gdy ich zobaczysz, nakładasz na siebie od razu maskę. Wtedy one jak ci wyskoczą na łeb, to wtedy one odchodzą, bo one mają ten super kurka wykrywacz twarzy.
Mhm.
I tak samo działa z tymi starymi, tylko Bonnie, jak ci wyskoczy, wchodzi do pokoju, ty musisz użyć swojego super refleksu, którego nie masz, żeby nałożyć na siebie
Mam nadludzki refleks.
Ma.
maskę po kamerze. Jak otwierasz kamerę, poćwicz, zdejmij kamerę i od razu maska. No i masz super, i ustraszyłbyś tego. Tylko że Foxy, z nim też jest inna mechanika niż w poprzednich grach, ponieważ
Gdzie jest kurwa Foxy w ogóle?
Poszedł sam.
nie wiem, gdzieś jest.
W kiblu żyga pewnie.
Gdzie jest Foxy? Tutaj? Tu siedzi Foxy?
Po lewej stronie go masz, chyba nie, to Chica.
To jest Chica.
Nie wiem, gdzie jest. Kogo to obchodzi?
Chica, chica bomba.
Przyjdzie.
Mnie to obchodzi, szczerze? Mnie to w chuj obchodzi, gdzie jest Foxy. Tak w chuj kurwa mnie to obchodzi.
Popatrz, kontrol nie ma. Dobra, super. No to Foxy działa tak, że musisz go odstraszać kontrolem. Nawet ja. I te animatroniki też możesz je spowolnić.
Off!
Nie? Znikł. O kur...
Da!
Ty, jaki przysraniec, ty.
No, przyjebaniec, nie na czwórce się spojrzał, był na dziewiątce.
Kliknij kontrol, zobaczymy.
O! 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 O kurwa.
Debilu, nic ci nie na twarz mi wyskoczyło. Nie masz jeszcze. No zobacz,
Ty, ale
Marioneta!
kurka, masz kamerę.
wiesz co?
Patrz na went, zobacz. Wenty, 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 po prawej. Kurka na kamerze.
Pierdolę, kurwa.
Nie ma go?
Zostaw mnie. Tu, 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 u.
Gdzie on jest?
O! <laughs> Nie ma nikogo!
No to jesteś w dupie, mój kolego. Dobra, pamiętasz wszystkie moje rady? Nie, to zajebiście graj. Nie jest ci to potrzebne!
O!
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 On ci jeszcze nie wszedł do pokoju, Kamil.
Co ja mam zrobić teraz?
Odstraszę go, kurka, tym światem.
O!
Ja to jest złe. Dobra, no to jesteś w dupie, Kamil.
Nie wiem, o co mu chodzi.
Uważaj.
Nie marioneto!
Kontrol, Kamil. Kontrol, kontrol, Kamil!
Marionetka!
Zobacz światło.
Ty, ale nie wchodź na tematy polityki, stary, w swoich filmach.
Kamil, światło Kamil. Światło Kamil.
Okej.
Nie ma go! Git! Odstraszyłeś go! Szybko marionetka!
Nakręć tą.
Nakręcaj marionetkę, debilu!
Zamknij mordę, ja wiem, co robić.
Popatrz na niego, zaświeć na niego. Zaświeć na marionetkę. Dobra, masz szczęście, nie wyszła ze swojego...
Nie mogę spalić światła. Nie mogę zapalić światła.
Co?
Nie mogę zapalić światła.
Debilem jesteś.
Fruzes, jeszcze raz go zwyzywasz, to ja cię zmutuję tutaj serwerowo. O.
Dobra.
O!
Oj, cześć, oj.
Zwykurwiaj stąd, szmatu.
Jak będzie bliżej, to wtedy nałóż maskę, to ona się... Uważaj. No dawaj dalej.
A!
O kurwa, light, light, light! Nie ma, okej, jeszcze. Wyskoczy ci do tego, będzie ci się tak przyciemniać ekran przez chwilę. To wtedy tego.
Boże święty.
Uważaj. Uważaj na kontrolę. Zobaczysz go w wencie po prawej.
To jest pierwsza noc!
Od razu na... Kurwa, masz piątą AM, zamknij mordę.
Ale już piąta, stary.
Ciesz się, przepraszam. Kurwa, nie łysy, nie obraziłem.
No, i tak masz już żółtą kartkę na koncie, gościu.
O Jezu. A co, ty mnie zmutujesz tak całkowicie, czy tak jak na serwerze, czy
<laughs>
Mogę...
kurka na serwerze?
No, na serwerowo.
Popatrz w prawo. Kamil, kurka, masz Boniego po prawej. O, poszedł! O, nie, dalej jest. Spoko. Po prawej popatrz. Się ciesz, kurka, że to nie jest piąty. Marionetka. I uważaj.
Boję się jak kurwa nie wiem co. Ewidentnie, to jest pierwsza noc. Ja sobie nie poradzę.
Cię boli to, że ty nie przyszedłeś w FNAFa dwójki nigdy, czy to, że kurka ci one wyskakują? Jest, gratuluję, przeszedłeś pierwszą moc, kurka. Robisz od razu drugą.
Ty, no jakby to faktycznie było trudne, nie?
To jest faktycznie trudne.
Jest trudne.
Kamil będzie przychodzić, kurka, piątą noc i 15 razy pewnie. Jak w ogóle to będzie robił.
To jest trudne.
Dobra, let's go, zaczynamy. W tym mute call, kurka, znam się lepiej.
O, marionetka się już spaliła od razu.
Tak będzie za każdym razem. Dobra, co on ci tam gadał?
Nie wiem, wywaliłem go.
Popatrz na teraz te zwykłe animatroniki, nasze kochane. O, są dalej. No to jeszcze żyjesz.
O, Boże święty.
W tej nocy chyba ci przyjdzie Boniacz.
Bonnie przyjdzie, tak? W tej nocy.
Chyba tak, ten zwykły.
Okej. Okej.
Tej Bonnie pewnie też się przypałęta.
W której części siedzi Foxy?
W tej.
W tej?
Będzie Foxy, kurka, nie w tej nocy. Pewnie.
Ale w której części pokoju on siedzi?
Przed tobą.
Nie.
Będzie. A, i będzie mieć fajną animację, jak ci wyskakuje na mordę.
<laughs> Zajebiście będzie, na pewno.
Będziesz się cieszył, naprawdę, kurka.
Domyślam się.
Aj, dawaj, dawaj.
Balon boy, balon boy, balon boy.
Ej, o!
A, siedź tu.
Popatrz się na konto. No, zobacz. Popatrz na te animatroniki zwykłe.
Ty, ale Fruzes, jak mówisz, to weź się, staraj się nie odsuwać od mikrofonu, okej?
<laughs>
Boże, uciekł po czwórce.
O! Kolega.
Fruz, jak mówisz, to weź się zamknij.
<laughs> Popatrz na tego, na zwykłe. No zwykłe TT.
To na zwykłe.
Ej, Kamil, chcesz się odstresować? Weź kliknij w nosek tej Freddy.
Nie ma Balloon Boya.
O kurwa. Popatrz na wenty.
Zaśmiał się! Zaśmiał się!
Wenty. Ej, lewo, lewo, lewo! Lewy ten! Nie ma go? Popatrz na te. Debilu. Popatrz na ten. Przepraszam. 0, 1.
Ej, Kamil.
Czekaj, nie wiem, gdzie jest Balloon Boy. Śmieje się znowu.
0, 1. Popatrz na kontrolę. Oj. Okej, no to jesteśmy tego. Popatrz na niego w lewą stronę. On ma obsesję na punkcie baterii. O.
Czy ja mam coś mu dać?
Marionetka!
Ja mam coś mu dać? Nie wiem.
Nie, masz go odstraszyć. Lewo teraz. Już nie wystarczy, Kamil.
Kurwa stąd. O, w dupę.
Kontrol.
Ej, Kamil.
Tak?
Teraz patrz. On ci nie wyskoczy.
Ja tak sobie myślę, że okoliczności nagrywania FNAFa na Kebab Gamesie to idealna okazja na nagranie FNAFa w skrócie na kebaba.
Balloon Boy ci nie wyskoczy.
Co o tym sądzisz?
O!
Czekaj, bo mangle to zakurwia.
O! O! Popatrz, co ci doszło. O kurka!
O!
Świeć na niego, świeć!
Wypierdalaj stąd.
O. Ej, chcę ci coś powiedzieć.
Ile razy tak poświecić mam mu?
Dużo.
Wypierdalaj!
Przestań już, przestań chwilę. Jak ci wyskoczy bardziej, no to...
<laughs> To masz przesrane.
<laughs> Teraz...
Nie mogę zapalić. Nie mogę zapalić.
Okej, dobra. Poszedł Foxy, mamy mangle.
Ty. To
Mangle działa w ten sam sposób, jak chyba reszta animatroników.
White Face'a zrobił.
Chwilkę muszę to zrobić. Tak, przygotowywałem się na ten odcinek w ogóle.
Co za chory absurd! Znów coś tam się będzie świeciło zaraz. Coś tam będzie się...
Chyba znikła, popatrz. No i świeć na tego naszego kochanego przyjaciela. Popatrz teraz na tego, na wenty, na szybko.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, tu?
Poświecę i chyba... O, maska! Czekaj, czekaj, nie, stój!
Przegrałem.
Kretynie! Graj dalej! Lewo, świeć na niego, o, jeszcze tym. O kurka!
<laughs>
No kręcaj tego music boxa! Dobra, jest git. O, chyba znika.
Ten jaki debil łazi prawo, lewo.
Ej, popatrz na marionetkę. Szybko teraz. Poświeć, świeć, świeć. Od Foxy'ego się nie uratujesz. Maską.
Nie mogę świecić.
Balon ci nie szedł, chyba coś się zmienia. Popatrz na marionetkę.
Nie ma jej.
Gdzie jesteś pisny? No to nie żyjesz.
Nie, jest, jest, jest.
A nie, jeszcze żyjesz. Masz szczęście.
Nie mogę zapalić światła, cały czas coś tam się dzieje w holu.
Ty. Gościu, palec zdejmij z latarki.
No i... Popatrz, o świeć, kurka, nakręcaj.
O, zobacz.
<laughs>
O, zmienia się, to... O, nie. Przyjaciel. Nie, nie możesz kliknąć w jego nos. Ej, pamiętasz? Maska!
Ej, mnie naprawdę bawi to, że wy się tak tego boicie, nie?
Masz farta.
Ty nie masz... Ty nie słyszysz tej gry.
Okej, masz farta, masz farta. Nie, mówiłem ci. Mangle, masz w pokoju, uważaj. Ona działa chyba tak samo jak tego, że jak ci wyskoczy, przeciwnik będzie ci tak świecił ekran, to wtedy będziesz ten. Okej, świeć na niego nos. Dawaj. O kurde, coś się zmienia. Popatrz na prawo. Nie masz? Okej. O, przyjaciel. <laughs> Zaraz kurka ci mangle wskoczy. Popatrz w prawo.
Kuźwiać stąd.
Popatrz. Nie masz? Event. Popatrz na kamerę. Na kamerę.
Cześć.
Pit, kurka.
Pete, mamy nagrywki.
Już go rozłączyłem.
Okej, nie ma go. Popatrz po prawej. Spoko.
Balloon Boy wchodzi. Nie, lepiej, nie, gorzej.
Nie, nie. Nie jest gorzej. Łatwiej. O, maska.
Marionetka, szybko, szybko.
Kurka, jak działał ten? Dobra, zdejmę maskę, popatrz na prawo, popatrz na prawo. Zrzuciłeś ją, super. Marionetka.
Oh, fuck, piąta AM. AM.
Ej, pamiętasz, jak robiłeś animację na temat FNAFa w skrócie?
No.
Pamiętasz, że zrobiłeś animację, jak ci marionetka wskakiwała?
Tak, było coś takiego.
Okej, jesteś w dobrym położeniu. Kurka, dobrze ci idzie, gratuluję, Kamil.
Ta! Zajebiście, jest druga noc.
No. Nie możesz, jak nie możesz klikać, byś nie mógł klikać, to nie klikaj po prostu i po jakimś czasie dopiero ścięło ci chyba coś. Na chwilę. Już jest normalnie.
Czekaj, dobra, tam jest tylko ten. Tu jest Balloon Boy. Tak?
Popatrz się w prawo i...
To ostatnia kreska ci została na baterii.
O Jezu, mord. O, dobra. Czekaj chwilę. Usłyszysz śmiech, to wtedy. Chyba.
Dobra, już masz szóstą. Już 5:59.
Fuck.
Patrz na lewo. Dobra, zmienia się coś, nie klikaj tam już. Nie masz... O, już.
Na przykład godzina się zmienia na szóstą zaraz.
No tak. No i dziękuję, chyba na tyle robimy już, nie? Dzisiaj.
Boże święty.
Słucham.
Jak twoje emocje, Kamil? Kamil, twoje emocje. A, będziesz mieć teraz cutscenkę, no tak.
Oh, fuck. Fuck.
No patrz się na niego, nic ci nie zrobi, nie wyskoczy.
Fuck. Fuck, mate.
Chcesz się na niego spojrzeć, Kamil. Jesteś Freddym, Kamil. On pewnie teraz widzisz rzeczy z... O, patrzą się na ciebie koledzy.
Zaraz ci wbiją nóż w wątrobę.
O co w tym chodzi?
It's me.
It's me.
Tak, to byłem ja.
To ja.
Okej, nie, tyle dzisiejszego grania.
To jest Mr.
Ja
Bo Kamil już ma pełne gacie.
mam pełne gacie, dziękuję za grę. Widzimy się pojutrze z FNAF-em. Do zobaczenia. Cześć.
A, bye.
A czemu?